Kto normalny wyciągnąłby rękę po Eucharystię, gdyby dobrze pamiętał, o co tu właściwie chodzi? A no właśnie, dlaczego to w ogóle jest możliwe? To przecież jest niesłychane uroszczenie. To jest w ogóle nie do pomyślenia. Nikt normalny, uczciwy by czegoś takiego nie wymyślił i nie zaproponował. Gdyby pamiętał, gdyby rozumiał, z czym ma do czynienia, czy raczej z kim ma do czynienia. To stało się możliwe po tym, jak wyparowała świadomość realnej obecności w Najświętszym Sakramencie. No, kto normalny wyciągnąłby rękę po Eucharystię, gdyby dobrze pamiętał, o co tu właściwie chodzi? No to trzeba było najpierw właśnie pracy pokoleń ze szczególnym uwzględnieniem rewolucji modernizacyjnej, żeby się ta świadomość zatarła. No i skoro się zatarła i skoro właśnie ze sfery faktów obiektywnych przeszliśmy do sfery emocji subiektywnych, no to zaczęło być ni stąd, ni zowąd ważne to, jak ja się czuję, z czym mnie jest fajnie. Na to nakierowano uwagę katolików. Nawet i miłych, przemiłych, pobożnych, dobrych ludzi. Wmówiono im na różne sposoby, że to jest tutaj istotne i że to w ogóle dobre dla nich, że dzięki temu, że wchodzą w taki kontakt fizyczny z misterium, że będą mogli głębiej się w nie zaangażować, że będą mogli właśnie głębiej przeżywać Eucharystię. Fałsz, fałszywa recepta, fałszywa wskazówka.
Ponieważ w żadnym wypadku nie o to tutaj chodzi, jak kto jest rozemocjonowany w tym momencie. To w ogóle nie jest, z całym szacunkiem dla ludzkich emocji i życząc wszystkim najlepszego samopoczucia i najgłębszego zaangażowania. Muszę to wyraźnie powiedzieć, nie ma to tutaj nic do rzeczy i nie ma to żadnego znaczenia, co tam kto sobie akurat myśli. W tym sensie oczywiście, że także i myślą możemy się aż tak oddalić od tej sytuacji, od jej istoty, że potem trzeba by nawet z tych myśli się spowiadać, prawda? Ale jeśli nie, <laughs> jeśli żadnego grzesznego zaniedbania się nie dopuszczamy, no to nie jesteśmy wezwani do tego, żeby jakoś tam nad sobą się roztkliwiać i czułostkowo delektować się własną emocjonalnością w chwili, kiedy mamy możliwość przystępowania do sakramentów. To jest właśnie takie, no cóż, świetne w katolicyzmie, że on nie zachęca do egzaltacji, prawda? No ale właśnie, wmówiono ludziom, że mają się koncentrować na własnym przeżywaniu. A zapomniano o tym, że przecież wszystko jest tutaj pomyślane w tradycji nie ze względów, nie estetyka jest pierwszorzędna, nie rytmika, dramaturgia, wygoda wiernych, ale kluczową kwestią jest bezpieczeństwo Najświętszego Sakramentu. Bezpieczeństwo Najświętszego Sakramentu. To jest prymarne. Ponieważ to jest Król Królów, no to wypada zachowywać Zasady bezpieczeństwa stosowne dla monarchy nad monarchami. No i uświadommy sobie, jak wiozą jakiegoś tam męża czy żonę stanu, jakiegoś prezydenta czy nawet i wiceministra. To bywa, że nie jedno auto wiezie takiego polityka, czy generała, czy marszałka. Bywa czasem, że cała kolumna. Bywa, że na miejscu już zawczasu jakieś szpalery, szeregi, jacyś nawet i snajperzy na dachach i bezpieka ze słuchawkami w uszach i pistoletami za pazuchą czuwa nad bezpieczeństwem zwykłego śmiertelnika. I wszyscy rozumieją, że to nie są zbyteczne wydatki energii, finansów. Że to nie jest zbyteczna zapobiegliwość. Wszyscy się z tym jakoś godzą, rozumieją, prawda? Ważnych ludzi trzeba strzec. No to na miłość boską właśnie tutaj mamy do czynienia z królem królów. Więc też wypadałoby stosować jakieś przynajmniej takie borowskie know-how. Borowskie w tym sensie to się dawniej nazywało Biuro Ochrony Rządu. Teraz się nazywa Służba Ochrony Państwa. No i w innych krajach różne takie są specjalne służby. No to służba ołtarza między innymi do tego służy, prawda? Żeby się tam nic nie wywróciło, nic nie rozsypało. I to jest piękne i stosowne. Przy okazji jest piękne. Przy okazji jest podniosłe, wzruszające, malownicze również. Działa na ludzkie zmysły właśnie. Dramaturgią i estetyką w innych wymiarach. Działa barwą, i harmonią, i dźwiękiem, ruchem. Ale to są wszystko rzeczy wtórne. To jest wszystko, można powiedzieć, bonus, wartość dodana. Kluczowe jest bezpieczeństwo. No i to trzeba by rozumieć, że chodzi o bezpieczeństwo, że balaski że tkaniny, nie po to, żeby się komuś podobało, nie podobało, żeby było nam wygodniej czy mniej wygodnie, tylko chodzi o bezpieczeństwo. Zniknęły balaski, to nawet jak ludziska klękają, to niektórym jest trudno wstać z klęczek, zwłaszcza już nie młodym ludziom. Jak komuś trudno, to się może zachwiać, może nawet i upaść, potknąć się. Tu zatem nie chodzi o estetykę, tylko chodzi o bezpieczeństwo. Tak jak tradycja nakazywała to czynić, tak jak liturgia została skodyfikowana, tak też i architektura, przestrzeń liturgiczna zostały skodyfikowane i opisane święty Karol Boromeusz. Prawda? I to wszystko miało sens. Miało sens i logikę, było skupione właśnie na fundamentalnie istotnej kwestii bezpieczeństwa. Bezpieczeństwa przede wszystkim Najświętszego Sakramentu, po drugie bezpieczeństwa kapłana, który w nowej liturgii jest wydany na różne niebezpieczeństwa, na ryzyko ludzkich spojrzeń jest wydany.